Cześć, witajcie misiaczki, jesteśmy w Dead Cells i mam jakieś ubranko ze Slay the Spire i zauważyłem, że tutaj na dole otworzyły mi się jakieś wrota. Mogę zobaczyć, przejrzeć się, czy to jest coś przydatnego. Z tego co widzę, to jest wielki wąż jakiś. I tu jest pani szkielet. Ej, to jest ta rycerka, która umarła i jest przebita wielkim mieczem. O hej, nie jestem już martwy. Okej, nie oceniam. Witaj w moim własnym pokoju treningowym. Po prostu wybierz sprzęt, wybierz swoje mutacje i zabij jakichś wrogów. Za pierwszymi drzwiami na walkę czekają wybrani przez ciebie wrogowie. Na końcu tego pokoju są też takie duże drzwi, ale nie pamiętam, gdzie prowadziły. Okej, to kciuka w górę dajemy. No czyli to jest pokój treningowy i mogę wybrać sobie jakieś różne setupy. Również mutacje i mogę sobie potrenować, ale wiecie co, wydaje mi się, że na to nie będziemy dzisiaj szli, bo to jest chyba takie dodatkowe, nic za to raczej nie dostaniemy, przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. Chciałem tylko się tu przejść na szybko i zobaczyć, tak samo tutaj jeszcze mi się coś otworzyło, jest grzybek, jest jakiś taki, aha, to są jakieś trofea chyba za bossów, tu jest boss grzybowy. Ach, nowy pretendent, tutaj możesz walczyć z najgorszymi minionymi wrogami jeden po drugim, czyli tutaj ćwiczymy bossów chyba. A jeśli będzie ci zbyt łatwo, twoi przeciwnicy przygotowali kilka nowych technik bitewnych. Ruszaj i sprawdź swoją odwagę. Czyli to jest coś jak dodatek Panteony z Hollow Knighta chyba. Dosyć fajny pomysł. Tu co jest na przykład? Jak sobie zapukam. Ej, czemu on puka? Aha, nieodkryte mam, a to? Może po kolei muszę to przechodzić. Tu z kolei jest jakiś wielki zegar, którego mogę użyć, zapukać. I co jest w środku? Puścili mnie. Tu jest chyba boss rush. Tak, coś było o tym, że odblokowałem boss rush. Jedynie najlepszy z najlepszych, tylko te creme de la creme. Lub powinienem powiedzieć te elitarne, elitarne, możesz zdobyć przyzwoity wynik. Czyli on nam tutaj będzie... Nie, no dobra, pomijam to. No i wychodzimy stąd. Ja tu nie chcę robić żadnego boss rusha czy czegoś tam. Wychodzimy, my chcemy normalne podejście, ale dobrze wiedzieć, że coś takiego jest, to jest moim zdaniem taki dodatkowy content, jakieś inne tryby, ewentualnie kiedyś się za to weźmiemy. No to co? To lecimy zobaczyć, jak dzisiaj nam pójdzie. Mam nadzieję, że faktycznie odblokujemy jakiegoś bossa albo coś i musicie wiedzieć, że odcinki z tej serii są też w bardzo dużej części nagrywane naprzód. Zazwyczaj nagrywam nie więcej niż dwa naprzód, ale wkrótce będę miał taką sytuację, że będę musiał spory zapas zrobić, jeśli chcecie mieć odcinki codziennie, więc nie miejcie mi też za złe, że... bo też pojawiają się takie komentarze pokroju, no mangetsuu pewnie nie widziałeś, więc powtórzę. Nie musicie też powtarzać jakichś tam porad. Ja też patrzę w moje stare filmy, poprzednie, co piszecie, ewentualnie, no czasami zapominam, ale często bywa tak, że właśnie nagrywam filmy naprzód, to głównie dlatego się do czegoś nie stosuję, więc to też miejcie na uwadze, że tak wygląda u mnie sytuacja, no i jest jak jest. Pod brutalność czy jakieś przetrwanie może? A brutalność znowu pójdźmy. Nie wiem czemu, ale brutalność jakoś tak W moich oczach zazwyczaj wygrywa ze wszystkim i ostatnio cały czas pod to praktycznie idę, tonik jest, może być. Robienie daily na oba kanały to jest dla mnie takie niesamowite wyzwanie. Nawet jak mam montażystę, to wierzcie mi, że nagrywanie tak na bieżąco, na przykład, żebym codziennie nagrywał jeden film, jest mega wyczerpujące, dlatego lepiej sobie robić jakiś zapas, a dwa, że na przykład w środę jestem dosłownie cały dzień na uczelni, nie? Więc jak mam sobie z tym poradzić? Padlinożerca 1, no nie ma innej za bardzo metody, a i tak często na przykład siedzę po nocach, żeby coś też samemu montować, nie tylko, no i jest jak jest, no generalnie. A teraz akurat mam bardzo ochotę na Dead Cells, raczej traktuję tę gierkę tak, żeby się odstresować. Nawet jak ostatnio padłem gdzieś tam na bossie, to był bodajże, tak mi się wydaje, boss już finałowy. Nawet jak na nim padłem, to nie byłem jakoś specjalnie zły na to, tylko tak przyjąłem to bardzo ze zrozumieniem, no bo i tak jestem zadowolony, że tam dotarłem, a no kiedyś się nauczę tego bossa i nawet jeśli to dalej mnie to odstresowuje, 3+ tu jest, ale nie mamy nawet jeśli to kasy. Tak to myślę, że jeszcze przejdę się kawałek i ewentualnie w te 2 minuty dojdziemy na kolejne piętro. Tak myślę, że zrobimy. Czy crossover szukać tutaj może gdzieś w sumie? Jakbym crossover znalazł? Dobra, nie idziemy w te 2 minuty, bo ostatnio i tak gówno dostaję bardzo często. Oj, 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 oj. I mam nadzieję, że będzie ten crossover z Terrarii. I tak właśnie chciałem o Terrarii powiedzieć, że nagrywałem sobie na główny kanał Terrarię i Boże, jaki ja byłem zdenerwowany po tym odcinku. Dalej w sumie jestem, dalej mnie nosi, bo wziąłem sobie wyzwanie w postaci tam, no trudnego dość świata, z trudnym trybem i jak chodzicie dosłownie tą postacią, co chwilę giniecie, od zwykłego jakiegoś mopka za 250 obrywacie, potem na bossie też 20 tysięcy razy. To jest takie denerwujące i wyczerpujące. Tak dokładnie się ze mną stało. I normalnie stwierdziłem, że ten Dead Cells, gra, która jest o wiele bardziej fair, mnie przynajmniej relaksuje, będzie dla mnie odpowiedniejsza teraz w tym momencie. Co to jest za komórka? Zobaczmy chociaż raz. Granat łowcy. Użyj tego, aby rozzłościć potwora, kiedy jego życie spadnie do... To jest Pokémon! Możemy Pokémona sobie złapać. Tak to rozumiem. I możemy dowolnego potwora, czy jest jakaś pula tych potworów? Ej, ale że Pokémony tutaj nawet zaimplementowali? To kogo byśmy chcieli? Chyba kogoś z późniejszych pięter, na przykład z tego zamku byśmy wzięli. O, jest coś! Naprawdę wygodnie, dobra, fotel wygodny, elegancki stolik. Jest tam notatka pokryta słowami kill, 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 kill. Niezbyt urozmaicony, ale daje do myślenia, jestem pewny. I dało nam tasak, przedmioty rzucane. 1. Ogłusza każdego wroga, którego uderzy. Wezmę sobie może za magiczny łuk, bo tą magią już zdążyłem się dosłownie nachapać i naużywać. A tak to nie wiem, jak się tym rzuca. Nie mogę rzucić jak na razie. A może dlatego, że pod brutalność mam rzeczy.
Nie mam pojęcia szczerze. Brak amunicji. Amunicji? A właśnie, jeszcze mogę jakieś inne bronie zebrać. Dobra, to wezmę ten kilof. Przetestujemy go sobie w zamian za pałkę. Pałka za pałka, dwa kije. I też mogę schować do plecaka, mówiliście. Może zrobię tak, pyk. To sobie wezmę i schowam do plecaka. Trzymaj plecaku. O! Dzięki, że mi powiedzieliście o tym, bo nie wiedziałem, jak używać plecaka, nie wiedziałem cały czas tego. A ten kilof wydaje się całkiem spoko. Może nie, że zaskoczyło, ale dużo takich wiadomości się pojawiało pokroju, że wy też jakoś tam specjalnie się tym mundialem nie interesujecie. Ja wam powiem, że od dziecka co to wypadło? Oko potwora. Kurde, oczy potwora mogą wylecieć? Przedmioty rzucane, dobra. Ja od dziecka, znaczy grałem jak byłem mały piłkę nożną. Miałem sąsiada, kolegę, do którego codziennie praktycznie chodziłem i kopaliśmy sobie. Ale powiem wam szczerze, że wraz z wiekiem jakoś tak znudziło mi się, a wręcz nawet jakoś przez to, że w podstawówce, w gimnazjum wiecznie ta piłka nożna była tylko, no to tak mi ten sport się przejadł i tak jakoś, nie wiem, no nie interesuje mnie po prostu. Tak samo wszystkie mecze, jak jest coś grane i nawet jak byłem młodszy, miałem na tym punkcie troszkę taki kompleks. Dosyć fajny w sumie tutaj jest czwóreczka, ja mam trójeczkę, co? No nie mam złota, ale dobra, chciałem porównać, trudno. No miałem taki troszkę kompleks na tym punkcie, bo bałem się, że ktoś będzie mnie na przykład z tej perspektywy oceniał, to jest kwiatek, że nie wiem, nie interesuję się za bardzo sportem, piłką nożną, więc jestem, nie wiem, mniej męski, bo to jest męski sport, że jestem taką kurczę pipeczką czy coś. Nie wiem, jak mnie kiedyś teść zapyta o coś albo coś będzie chciał ze mną na ten temat pogadać, to w sumie nic nie odpowiem, no i po części tak jest. Ale, o, jaka fajna gwiazdka, ale to nie chcielibyśmy chyba. No ale tak z wiekiem powiem wam, że mi to przeszło i jakoś tak nie mam też do siebie żalu, po prostu mnie to nie interesuje. Tu jest drugi klucz ogrodnika, więc już mamy dwa klucze, możemy gdzieś się dostać, może gdzieś trzeci będzie. Można powiedzieć, że się z tym pogodziłem, nie czuję się z tym źle. I tak wygląda na przykład sytuacja z mojej strony i też z wieloma innymi rzeczami tak mam. Na przykład mam prawo jazdy i dużo też jeździłem, ale nie można powiedzieć, że się super jakoś interesuję samochodami, markami samochodów i tym wszystkim. A to też jest taka, powiedzmy, domena, która zawsze była uznawana za cechę męską i raczej był to taki najbardziej poruszany, czy te dwa tematy, najbardziej poruszane w męskiej społeczności, jeśli chodzi o jakieś relacje pokoleniowe. Dlatego właśnie nie bez powodu podałem tego teścia mojego, bo w sumie o czym może gadać młody ze starym, nie? <laughs> No to taki szybki przykład, ale no w życiu, powiedzmy dorosłym, nie sprawia mi to jakiegoś specjalnego problemu, może czasami delikatny dyskomfort, ale da się chyba wszystko wytłumaczyć. No cóż, ja raczej na inne tematy można ze mną pogadać, na wiele innych tematów, w sumie na większość tematów można ze mną pogadać, ale temat sportu czy temat samochodów, bardziej sportu już w sumie, piłki nożnej, to nie, nie, nie. A ze sportów to ja bardziej zawsze lubiłem siatkówkę. Nie trzeba się jakoś tak super dużo ruszać, a jest fajnie.
No i co? I ostatni klucz ogrodnika gdzieś mi został i miałbym schemat. A ja nie mam tego klucza ogrodnika, kwiatka tak zwanego. Co to są te komórki? Aha, że mogę do Pokebola złapać. Tylko ja nie chcę nic z tych, ja chcę jakiegoś późniejszego złapać. Ciekawe, czy oni też mogą zginąć <laughs> do Pokebola. To, że się wymyślili w ogóle w tej grze. A ten kilof jest naprawdę spoko. On się zachowuje jak broń z tego, z przetrwania, z gatunku przetrwania, na przykład ten taki szeroki miecz, ale z kolei jest pod brutalność. Chyba że jest pod przetrwanie, tylko mi się zrobiło, bo jest bezbarwny, nie? Na brutalność. Tego na przykład nie wiem, bo nie sprawdziłem, jakiego typu jest normalnie. Jeśli spotykamy. Bubka zapomniałem też przyzywać. To sobie przetworzymy i macie na hita. 60 wrogów dzisiaj robimy jak nic. Jest tutaj trzeci, ale nie mogę do góry się dostać. Nie mam odbijania się od boku. Przytrzymaj, aby opróżnić plecak. Nie chcę opróżnić plecaka. Czemu mi cały czas wyświetla te informacje? To co, 60 wrogów? Ej, kukłę można złapać! Czemu ja o tym nie pomyślałem? Kukłę można złapać i może ona będzie nam dawać nieśmiertelność, w sensie tarczę. To było prześwietne. W Isaacu wiem, że to tak działa. Są tam mopki, które dają nam tarcze, takie kapłany w Isaac Repentance. I można złapać też do Pokebola, przywoływać i tarczę mamy. Kozacko. Jakby to tak tutaj działało, to było mega OP. Tarcza na sobie. Okej. Nie chcę zginąć. Kurde, i straciłem! Straciłem te 60 zabójstw. No trudno. Musiało się to stać. <laughs> Ale byliśmy blisko. Nawet też specjalnie się na początku nie starałem. Bliźniacze sztylety nie biorę, ja mam tam już swoją pulę itemów. Uuu, zwój. Ktoś mówił, że amulety, jakie nosimy, mają wpływ na to, jakie dostajemy te zwoje. I ja o tym nie wiedziałem, szczerze. Będę na to zwracał uwagę następnym razem, bo to może sporo mi tutaj namieszać jeszcze. Bagno wygnanych. Ja tam chyba byłem i gówno jakieś tam było. Nie wiem, czy tam chcę iść. <laughs> No i mamy nekropolię. 8 minut, nie daliśmy rady, bo się troszkę cofałem. Piolkę zdrowia byśmy ulepszali. Tutaj, panie, daj mi jakieś ulepszenie, bierzemy po 100 kilo w 3. No fajnie by było mieć na plus plus. Jeszcze ma fajne staty bardzo. Biorę plus plus. Nie będę raczej żałował. Egzekucję weźmy, bo jest dobre na bossów. Może niekoniecznie pod naszą broń, która tyle bije, ale na bossów zauważyłem, egzekucja tak fajnie dokańcza. Co to za skrzynia? Wejdź do skarbca. Co? Skarbiec? Czyli mam wybór albo tu, albo do Chodźmy zobaczyć ten skarbiec. Bank, jest tu więcej bogaczy niż sobie kiedykolwiek wyobrażałeś w swoim życiu. Setki do kwadratu i jeszcze kilku. A może to jest ten boss rush? Ej, nie chciałem tutaj iść. Dotrzyj do banku po raz pierwszy.
<laughs> Taki zanudzony, powinien zostać artystą albo och, klient, tyle czasu minęło odkąd, nieważne, witamy w naszym banku. Możesz nam powierzyć swoje drogocenne własności, dobrze o nie zadbamy. Teraz jednak nie zalecałbym tego robić, wiesz, zdaje się, że mamy małe problemy z bezpieczeństwem w skarbcu. Zapewniamy, że nie ma się o co martwić, ale jeśli chcesz tam wejść i pomóc nam z bezpieczeństwem, to czuj się jak w domu. Tu weź ten zapasowy klucz, rozgość się w naszym banku. A mogę jeszcze zawrócić? Raczej nie. Mogę pożyczyć coś? Tu jest klucz przepustka. No zawrócić nie zawrócę, co? <laughs> Nie ma opcji. Czyli to jest chyba faktycznie taki boss rush, ale no dobra, niech będzie, przynajmniej ten odcinek coś innego będzie miał. Tu mogę pożyczyć kaskę, nie chcę, w końcu to bank. Wow, trzasnęła, zejdź. Dosyć fajne wizualnie to jest. Mi się wydaje, że to może być z jakiegoś dodatku. Zawsze jak coś jest takie bardziej odpisowane, to jest z dodatku. <laughs> Taka jest zasada. O, są wrogowie. I tu muszę pomagać, tak? Są złoci wrogowie, ludzie złoci. A może to jest po prostu alternatywne piętro, a nie jakiś boss rush. Mam nadzieję. O! Wow! Co jest z tobą? Powaliło cię? Biorę cię, biorę cię, biorę cię do Pokebola. Jesteś super, jesteś super jednak. Pokeball. Przytrzymaj. Co nie zadziałało? Toksyczna, co? Co się stało? To jest elita teraz. Ja myślałem, że ty będziesz po mojej stronie. Użyj ekstraktor schematów. Aha. Coś zepsułem chyba. Nie zadziałało, czyli miałem to rzucić, a dopiero potem chyba nie wiem co się stało. Rzuciłem w niego, nic się nie stało. Musiałem jeszcze popatrzeć. Coś mi gra podpowiadała, ale ja tego nie słuchałem, bo się bałem, że zginę. Aha, używamy, żeby rozzłościć potwora. Ekstraktor schematów i wycisnąć z niego schematy. To nie jest chyba jak Pokeball. To rozłoszczamy, jest elitą. Zmieszany kieszonkowiec. Kurde! Ginę, ginę, ginę! 1 HP mam. Jezus. Dobra. Healuję się. Ten ekstraktor to mi się tutaj... Naprawdę... O, tu jest ekstraktor. Kurde, nie! Masz, masz. Udało się coś? Oszukano śmierci. Dobra, bez sensu. Bez sensu, ludzie. Nie będę tego używał już. Bo nawet śmierć popełniłem. Przepraszam was, bardzo się skupiłem na tym przedmiocie, bo chciałem zobaczyć, jak on działa, a koniec końców nie dość, że nic na tym nie zyskałem, to jeszcze mnóstwo straciłem. Czyli możemy elity robić, plus jakieś schematy wyciskać z wrogów. Na to wychodzi, że to jest takie do znajdziek różnych, że może jest jakaś szansa na schemat z jakiegoś wroga i to nam bardziej już, czy zwiększa te szanse na zdobycie tego schematu albo coś takiego, ale w zamian musimy się z potężnym przeciwnikiem na przykład tam zmierzyć i jest o wiele trudniej albo coś takiego. Tak podejrzewam, bo tak wynika z tego opisu. I co to jest? Aha. Próbujemy. Muszę. Niebieska przepustka. Dostałem niebieską przepustkę jakąś.
Się udało. Jest klątwa, nie chcę klątwy. Przeklęty skarb, idźcie se z tym gównem. Znowu przepis na to, żeby umrzeć w fajnej lokacji i nic nie zdobyć. Dobra, niebieska przepustka zdobyta. Tutaj też szukamy kolejnej przepustki. Z tego to wynika. Może najpierw w dół. Czy w dół zawsze jest jakaś skrzynka? Albo na przykład skrzynka z klątwą? Czy coś takiego? Nie zdziwiłoby mnie to. Ten wróg jest mega trudny. O kurde, ale mam mało zdrowia. No to odwaliłem. Na dole jest elita. Nie wiem, czy się z tym mierzyć. Pyk! Okej, przeżyłem. Jest jakiś schemat. Kolczaste żeleźce. Czyli coś... Pod taktykę. Tam jest bubek! Cierpi! Biedek! Chce uciec, jest uwięziony. Nie ma niestety nic pod leczenie się. Mogę też pożyczać kasę tutaj. To jest akurat fajny, ciekawy motyw. Pożyczenie. Pewnie za klątwę albo coś takiego. Tu, dodajmy sobie życie, jak najwięcej życia. To, daje mi życie. I teraz pyk, pyk. Ale egzekucja weszła, mnóstwo kaski. Brakuje mi teraz tej nekromancji nieszczęsnej. W tym momencie byłaby bardzo szczęsna. Wskazana nawet. Oj, 30 HP, 30 HP. Jestem po oszukaniu śmierci. Proszę, mangi, odkryj coś dzisiaj. Nie? Nie, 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 nie! Jest jedzonko, jest jedzonko. 15%. Zawsze coś. 200 HP mam. Nie? Tu, szybko, zwój wziąłem, zwój wziąłem. Brutalność. I wszyscy mnie zignorowali. Kurde, jaki ty masz zasięg? Co z tobą jest? Ojeju. 3 HP, 3 HP. Przecież to jest żart jakiś. A tu co, mam się przeturlać? A nie, tu na górze jest. No. Mam jeszcze dalej próbować, czy się wracać? Coś tu jest? Teleport. I tu mogę otworzyć to, jeśli bym chciał, ale będzie pewnie jakaś walka. I zobaczmy, co jest niżej. Może mnie uzdrowią chociaż. Bo tam wyglądało, jakby naprawdę był jakiś boss fight, a za nic nie dam rady przejść. No nie. To dalej trwa. Jest zwój, jest zwój! Nie iść pod życie na pewno? No ja i tak wszystkich na hita biorę. Dobra, bierzemy tę brutalność, trudno. To i tak są takie wartości procentowe, że nic mi to nie da, ja muszę mieć jedzonko. I jest bibliotekarz. Ci, co on mi mówisz ci? Coś tu będzie fajnego? No jak ktoś lubi książki, to może faktycznie coś tu znaleźć dla siebie, ale nie ja. Ja się boję, ja się boję, ludzie. Dawno się tak nie bałem podczas zwykłego podejścia. Czuję się, jakbym miał wieczną klątwę na ten. Wieczną klątwę ze 100 przeciwników zlikwidować, żeby jej się pozbyć. <laughs> Emocje są. Pewnie każdy w tym momencie z was patrzy na to, ile trwa już odcinek. Ile jeszcze trwa, żeby zobaczyć, kiedy się wywalę. <laughs> Czy może przetrwam to. Oj, no małe są szanse, ludziki. Pyk. Co?
Aha. To jest to, co mówiliście mi w poprzednim odcinku. Znaczy, że mówiłem w poprzednim odcinku, że wy mi to mówiliście. Czyli jak przeciwnik ma kolce na grzbiecie i go walniemy, to on nam odda. Ja pierdziczę. Ale mieliśmy nową lokację. Mam wrażenie, że dzisiaj wyszło wyjątkowo krótko, więc zróbmy inaczej. Zobaczmy w takim razie, co tutaj jest jeszcze. Tu? Tu. Zobaczmy dokładnie, co to jest. To brzmi jak taki idealny wypełniacz na jakieś krótkie odcinki. O, topór kuchenny, mogę zobaczyć to. Z przyjemnością. Zardzewiały miecz. Aha, mogę wymienić, dobra. No to tyle, nie mogę sprzedać. I co? I mam tutaj wyczyścić ich na czas, tak? Kurde, ale oberwałem. A ten ma kolce, też sobie zadałem. Znowu powtórzyłem ten błąd. Się leczę część obrażeń. Dobra. I tu są staty. Dodał nam wszystkie naraz. Pyk. Mam to zrobić na czas, tak? Czy na ilość przeciwników? Pyk. Nie mam pojęcia, ale bardzo fajnie się z tego topora kuchennego bije. Co to jest? Pierwszy raz to widzę. 5 bonusowych punktów. Za co? No jak rozumiem, to jest taki też treningowy tryb, ale czy tu serio nic nie ma, czy jak to jest? Coś za to dostaniemy? Ileś mam jeszcze czasu? Tak, 3:17 mam jeszcze. Muszę i zbieram sobie punkty. Mam 70 punktów. Czyli to jest taki faktycznie jakiś taki rush, ale niekoniecznie boss rush, <laughs> chyba, nie wiem. Tu jest jakiś przeciwnik, 10 punktów za niego dostałem, a za was chyba nic nie dostaję nawet. Dobra, 80 punktów, tu jest jakaś skrzynka. Wampiryzm. Nawet nie wiem, co ja biorę, bo ja tych przedmiotów mam wrażenie, że nigdy nie miałem odblokowanych. Tu mogę się tepać gdzieś, gdzie nawet nie byłem. Spoko. No to tak wnioskuję, że to jest taki rush na punkty. Kurde, wow, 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 albo na śmierć. Na przykład teraz zdechłem prawie. Ale już nie mam w ogóle nawet heala. <laughs> Żeby było zabawnie. No, jest bardzo zabawnie, zwłaszcza jak wszyscy płoną. Za nich punkty są. <laughs> Oj, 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 oj. No jakaś tu zabawa w tym jest. Można sobie tu wejść i tak pociachać wrogów, ale z drugiej strony czemu by nie zagrać po prostu normalnego podejścia? Użyj. Co mogę użyć? Au. I skrzydła kruka. Wezmę sobie za wampiryzm. Nawet nie mam za bardzo czasu, żeby poczytać. Znaczy mógłbym czytać opisy tych rzeczy, ale ja i tak nie mam ich w podejściach, więc ja nie wiem, czy mam w ogóle zwracać na nie uwagę aż tak. Bo chyba na nie przyjdzie pora, jeśli będę mógł to odblokować, albo będę mógł to wziąć w podejściach. Wow, wow. Pyk, pyk. Mam cię. Co 40 sekund, to może się nie wywalmy. To jest jakaś mgła dziwna. Jakiś ksiądz tam macha jakąś mirą czy czymś. Nie wiem, co to jest. Kadzidłami? <laughs> Mirą. Mira to chyba to, co się wsypywało do tych kadzideł. Taktyka czyni mistrza. Ale mogę latać! Latać prądem mogę. Bonusowe punkty. A jak 200 zdobędę?
Jeszcze się wywalę. <laughs> Dobra, jest 214. Wstydu chyba nie będzie, co? I co, zakończy się? Czy ja przegram? Czas upłynął żałosne. Wynik pomyślnie wysłany. Ale czemu żałosne? To było wyzwanie dnia jakieś. Aha, czyli to jest jak daily. I tu jest ranking wyzwań dnia. To ten zegar ma już większy sens. No ale zobaczyliśmy przynajmniej coś nowego. Nie ogarniam trochę, <laughs> powiem wam szczerze i przyznaję się do tego w 100%. Jestem dzisiaj strasznie nieogarnięty. Ale mam nadzieję, że oglądało wam się przyjemnie, że przyjemnie wypiliście herbatkę, czy to co to tam mieliście do picia. No i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że w następnym odcinku faktycznie już tego bossa zabijemy, bo byłem tak blisko. Ten bank dzisiaj mi przeszkodził, którym i tak się nie udało nic odblokować, ale jeszcze przyjdzie na to pora. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się mordeczki i pa pa!